Cześć, dzisiaj Wam pokrótce opowiem, czym kierować się przy wyborze swojej pierwszej lalki B J D, ponieważ przeglądając internet można się naprawdę um, bardzo poczuć zagubionym. Tych lalek jest bardzo, bardzo dużo i są bardzo ładne, artystyczne zdjęcia lub niektóre firmy robią bardzo słabe zdjęcia i te lalki tak naprawdę nie wyglądają atrakcyjnie, a naprawdę są ładne. Poza tym można po prostu zgłupieć, ponieważ y, pamiętam sama, kiedy się nie znałam kompletnie na lalkach, kiedy pierwszy raz y, zobaczyłam je w internecie i zobaczyłam ich naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużą ilość, to trochę zgłupiałam, bo nie wiedziałam, od czego zacząć, gdzie taką lalkę można kupić i w jakiej cenie, jaki, jakiego wzrostu jest ta lalka i tak dalej, i tak dalej. Dlatego metodą prób i błędów doszłam w końcu do swojego, powiedzmy, lalkowego ideału. I wiem, co już mi się podoba, a co niekoniecznie. Jednak zanim do tego doszło, no to minęło parę ładnych lat, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj, żebyście wy nie musieli takich błędów przechodzić, powiem Wam kilka takich punktów, które na pewno pomogą przy wyborze swojej pierwszej lalki, a przynajmniej mam taką nadzieję. Także um, pierwsza sprawa to jest, do czego ta lalka ma służyć, ponieważ samo lalkowanie jest taką dosyć um, <laughs> szeroko pojętą aktywnością. Możemy na przykład być zapalonymi fotografami i robić tej lalce masę zdjęć, ale możemy robić te zdjęcia takie, powiedzmy, w miarę um, klasyczne, a możemy robić tych zdjęć um, dużo w klimacie jakimś mocno artystycznym. Czy na przykład tworzymy i bardzo nas kręci rękodzieło i chcemy robić bardzo dużo filmów, czy na przykład chcemy robić ubranka dla tych lalek, meble dla tych lalek. To jest też um, taka jedna dziedzina tej w lalkowaniu. Czy po prostu nas kręci to, żeby ten model był popularny lub w drugą stronę kompletnie niepopularny i żeby go później postować właśnie na różnych forach, różnych grupkach. Także tutaj zależy, co kto lubi. Jednak tak naprawdę to się łączy ze wszystkim, co powiem dalej, czyli to, do czego ta lalka ma nam tak naprawdę służyć, bo mimo całego nadawania charakteru, imienia, wyglądu i tak dalej lalce, co wiadomo tyczy się każdej B J D, niezależnie od rozmiaru i stylu, no to jednak tutaj takie typowo techniczne parametry, można powiedzieć, są bardzo ważne i mogą nam bardzo ułatwić lub utrudnić spełnianie się w naszej ulubionej dziedzinie lalkowania.
Także taką pierwszą sprawą czysto techniczną, która według mnie ma bardzo, bardzo duży wpływ, to jest rozmiar. Rozmiar naszej lalki. I teraz oczywiście to wszystko, co mówię, to są tylko i wyłącznie moje odczucia. Być może Wy jako kolekcjonerzy się z tym nie zgodzicie. Jednak ja jako osoba, która lubi robić zdjęcia moim lalkom, nie jakieś super artystyczne, raczej to są zdjęcia takie, a, powiedziałabym, które zrobiłabym sobie na przykład, czy, czy, czy po prostu takie, wiecie, stylizacje i um, ładne jakieś tło, jakiś krajobraz, te sprawy. Um, według mnie wygodniejsza lalka do robienia zdjęć um, jest lalka mniejsza niż większa, ale też nie bardzo mała, ponieważ um, moim takim optymalnym rozmiarem um, do tego jest rozmiar jedna czwarta, czyli potocznie mówiąc M S D. Tutaj mam właśnie Usagi. To jest lalka, która ma około czterdzieści, czterdzieści dwa, cztery centymetry wzrostu. Uważam, że jest to najwygodniejszy rozmiar do takiego po prostu chodzenia i robienia zdjęć. Ze względu na wagę takiej lalki nie jest to lalka bardzo ciężka, ponieważ S D, czyli już takie sześćdziesiątki w górę, są bardzo, bardzo ciężkie i w moim odczuciu S D są dosyć toporne, ciężko trzymają pozycję, ze względu na to, że wiecie, po prostu chociażby ręka czy noga <clears throat> jest cięższa, więc ciężej tą pozycję utrzymać. Taka Usagi właśnie ma około czterdziestu dwóch centymetrów wysokości i ona pozuje naprawdę fajnie, mimo tego, że ciało ma takie dosyć um, toporne, kluchowate, oldschoolowe, nie jest to jakoś super um, wymodelowana postać. To bardzo lubię właśnie to, jak ona pozuje. Jest to lalka dosyć taka właśnie um, toporna, jak ja to mówię. Um, mimo tego, że ona ma tutaj trzy um, jointy, można powiedzieć, trzy możliwości zgięcia i tutaj pod biustem, i jeszcze tutaj przy biodrach, to jak widzicie, ona jest stabilna, ona się nie chibiocze i tak dalej. To też jest kwestia oczywiście naciągnięcia gum, ale to już jest inny temat. W każdym razie ja do takich zdjęć powiedziałabym <laughs> po prostu foteczek na Instagram, czy do zdjęć jakichś sytuacji uważam, że M S D to jest fajny wybór. Także rozmiar. No jeżeli chcecie robić różne kostiumy, żeby te kostiumy były dobrze widoczne i żeby miały masę detali, na przykład jakieś cosplaye czy coś takiego, no to w tym momencie S D. W moim odczuciu, czyli takie lalki sześćdziesiąt centymetrów w górę są najbardziej spoko, ponieważ większa lalka, większa tutaj możliwość do popisu, większe pole do popisu właśnie, więcej materiału trzeba użyć i też łatwiej jest niektóre chociażby guziczki, takie wiecie, detale znaleźć na rozmiar większy niż M S D. Także na przykład, także po pierwsze to jest rozmiar. Też jeżeli chodzi o rozmiary, mówiłam, że rozmiary są różne. Można mieć lalkę w wielkości zapalniczki, można mieć lalkę no, drobinkę większą. Potem są już takie standardowe rozmiary, czyli J S D, czyli taka lalka około dwudziestu sześciu centymetrów. I te lalki zazwyczaj przedstawiają dzieci. Rzadko się zdarza, aby taka lalka, oczywiście mówię tutaj o takich ogólnodostępnych firmach, żeby taka lalka była przedstawiona w taki dosyć kobiecy czy męski sposób. To jest raczej takie ciało dziecięce. Następna sprawa. Rodzaj ciała. Tu jest właśnie kwestia tego, czy bardziej nam się podobają kluski, takie naprawdę, powiedziałabym, pulchne kluski, jak na przykład moja Klara z Volksa, czy też coś pomiędzy, tak jak tutaj mój klasyczny stary Dolzon, czy chcemy mieć lalkę kobiecą, ponieważ nawet tutaj w tym rozmiarze M S D możemy wybrać sobie, czy chcemy mieć takiego bardziej dzieciaka, czy już taką bardziej kobietę. Ja mam na przykład właśnie taką Sagi, mam też Klarę, która jest mega toporna, ale mam chociażby Safir, która jest moją pierwszą lalką i ona jest taka bardzo, bardzo szczupła, ma wielkie wcięcie w talii i dosyć duży biust i ogólnie jej rysy całego ciała są zdecydowanie bardziej kobiece niż Usagi. Także to jest kolejna sprawa. I to, to oczywiście się wiąże z tym, jaką szykujemy dla tej lalki postać. Czy to jest kwestia, że my po prostu sobie kupujemy lalkę, bo nam się podoba, czy szykujemy dla lalki jakieś już imię z góry, szykujemy jakiś charakter, jakąś historię, jakiś wiek w tym wszystkim. <clears throat> Oczywiście ja na przykład nie wyobrażam sobie postaci Usagi na ciele takim typowo kobiecym, tak samo jak nie wyobrażam sobie właśnie Safir na ciele takim dziecięcym, więc to jest kwestia tego, czy kierujemy się tylko gustem, a charakter dojdzie później, czy kierujemy się właśnie jakimś tam charakterem, jakąś postacią, czy może chcemy odtworzyć jakąś postać z anime, czy z gry, czy po prostu z jakiejś książki, którą aktualnie piszemy lub czytamy. Także to jest też sprawa do przemyślenia. O tym się rzadko myśli, a przynajmniej ja rzadko o tym <laughs> myślałam, kiedy ja szukałam swojej pierwszej lalki, ponieważ ja chciałam, moją pierwszą lalką była Usagi, jednak ona była wtedy już nieprodukowana i musiałam jej szukać z drugiej ręki. I przechodzimy tu do kolejnej sprawy.
Właśnie, jeżeli chodzi o dostępność. Dostępność, czyli to, czy chcemy, aby lalka była totalnie nowa, zamówiona bezpośrednio w firmie lalkowej, <laughs> zrobiona dla nas, czy może być to lalka używana. Jeżeli nie przeszkadza nam to, że lalka była używana wcześniej przez jedną czy ileś tam osób, no to jak najbardziej mamy już jakby szerszy zakres tych lalek do przemyślenia, do wybrania. A jeżeli jednak chcemy stricte konkretną lalkę, która według nas nie może być używana, chcemy mieć tylko lalki nowe, wyprodukowane specjalnie dla nas, bawione tylko i wyłącznie przez nas, no to już w tym momencie nam się ten, ten wybór zawęża, ponieważ wiele lalek jest edycją limitowaną i już później tych lalek kupić nie można. I poza tym na przykład ja bym już nie dostała teraz nowej Usagi, ponieważ nie, nie jest ona już teraz produkowana, więc jest, jest wiele lalek, które są naprawdę piękne, a przestały być produkowane na przykład dziesięć lat temu, pięć lat temu, czy nawet dalej. Niektóre lalki są też po latach jakby wydawane w odświeżonym fullsecie, w odświeżonym jakimś wydaniu, jednak no, nie dzieje się to na tyle często, żeby ryzykować nieposiadanie akurat tej konkretnej lalki, licząc na to, że zostanie ona jeszcze kiedyś wydana przez firmę. Także to jest, to jest ważne. Ważne jest oczywiście jeszcze rodzaj ciała, ale już nie tylko pod względem takim, czy planujemy tej lalce dać dany charakter, czy po prostu mamy jakiś tam określony gust, jednak tutaj mówię o czymś innym. To jest kwestia ubrań, ponieważ to był mój największy błąd. Ja, ponieważ byłam zachwycona Usagi, nie chciałam kupić sobie lalki większej ani mniejszej na początku. Ja chciałam konkretnie mieć tylko dziewczynki w tym rozmiarze, ponieważ myślałam, że wtedy będą mogły dzielić ubrania z Usagi. I tutaj nie jest kwestia tego, że Usagi ma inny styl niż na przykład jej siostra bliźniaczka, która ma prawie takie samo ciało, z naciskiem na prawie. Jednak ja żyłam takim właśnie złudnym wrażeniem, że wszystkie lalki w tym rozmiarze będą mogły współdzielić ubrania, dodatki, buty i tak dalej, no bo przecież to jest ten sam rozmiar, mają nawet co do centymetra ten sam wzrost i tak dalej, i tak dalej. No i jednak tutaj trzeba brać pod uwagę, że co firma to po prostu gramatura, jeżeli chodzi o żywicę, co firma to inny rodzaj ciała, inny kształt ciała, inne obwody, inne po prostu inne proporcje. Ja na przykład mam aktualnie same lalki M S D, czyli właśnie jedną czwartą.
czyli niby ten sam rozmiar i tak naprawdę one w większości nie mogą współdzielić ubrań. <clears throat> I właśnie, jeżeli chcemy mieć lalkę taką do przybierania, taką dosyć modną powiedzmy, fashion, do takich zdjęć typowo właśnie stricte fashion, to na przykład polecam rozejrzeć się za lalkami takimi teraz dosyć popularnymi, to są Minifee z Fairylandu, ponieważ one mają teraz, są na fali, mają dosyć ładnie wyrzeźbione ciała, dosyć tak uroczo, a jednak kobieco. Mają dłonie ściągane od reszty tej ręki na magnes, także nie ma tutaj haczyka, co utrudnia, wiecie, ściąganie przy na przykład zakładaniu swetra, ściąganie dłoni. A jeżeli na przykład chcemy mieć lalkę w koronkach, taką po prostu coś jak lalkę porcelanową, która będzie ładna, będzie właśnie stała na półce, cieszyła oczy i będzie po prostu pięknie ubrana, no to na przykład możemy sobie zażyczyć jakiegoś starego Volksa, takiego jak moja Klara. Także tutaj trzeba pamiętać o tym, że to, że mamy pięć lalek w tym samym rozmiarze, nie znaczy, że będą mogły one dzielić ciuchy, bo każda może mieć inne ciało. I cóż jeszcze? No taką dosyć też ważną niestety sprawą jest budżet, ponieważ budżet, no to załóżmy, że zaczynamy od zera, że dzisiaj spodobały mi się te lalki, że już sobie posiedziałam na różnych stronach, zobaczyłam, jakie są rozmiary, zobaczyłam, jakie są lalki, do którejś tam mi bardziej serce zabiło, ale jednak nie jestem pewna. No i patrzymy sobie na cenę. I teraz e, oczywiście, jeżeli już widzisz jakąś lalkę, do której, jak ja to mówię, serce ci szybciej zabiło bardziej, jakoś tak jak ja dla Usagi tutaj, no to oczywiście nie ma żadnych jakichś przeciwwskazań, żeby właśnie na tą lalkę zbierać od zera nawet, jeżeli nawet ta lalka będzie mega, mega droga, to na przykład moja koleżanka na swojego wymarzonego pana lalka zbierała ponad rok do szuflady i udało jej się, odłożyła sobie, zamówiła go, także tutaj nie ma, nie ma żadnych oczywiście przeciwwskazań. Jednak jeżeli na przykład tak jak ja, ja mam jakiś tam próg pieniężny, którego już nie przekroczę, jeżeli chodzi o wydawanie kasy na B J D. Mimo tego, że ja zbieram lalki, zbieram ich dużo, no to na przykład nie dam więcej niż jakaś określona suma za określony rozmiar w określonej firmie lalki. No i na przykład szukam sobie wtedy właśnie takiej z drugiej ręki. Ostatnio mi się udało za praktycznie bezcen, w kwestii oczywiście lalkowych, na warunki tej oczywiście lalkowe, dorwać chłopaka sześćdziesięciodwucentymetrowego bodajże, też z Dolzona, też już nie produkowanego. Także trzeba tutaj poszukać. Jednak zanim jeszcze się zakochamy w jakimś modelu, w jakiejś lalce, zanim jeszcze zdecydujemy, czy chcemy mieć w ogóle chłopca, czy chcemy mieć dziewczynę, czy chcemy mieć tą lalkę dużą, czy małą. Chociaż też muszę Wam powiedzieć, że rozmiar i cena to, to, to nie jest tak, że im lalka większa, tym będzie droższa. Tak się może wydawać, jednak na przykład znam taki przykład lalki z Volksa, gdzie lalka kosztowała jakąś tam sumę pieniędzy, nie chcę skłamać, jakąś tam dużą sumę pieniędzy. I to była lalka w rozmiarze S D, czyli lalka sześćdziesięcioparocentymetrowa, a jej mniejszy odpowiednik J S D kosztował trzy albo cztery razy więcej. Także jakby to, to, to nie chodzi o sam rozmiar. Można naprawdę dostać lalkę M S D czy S D w bardzo dobrej, korzystnej cenie. Po prostu trzeba poszukać. Też Wam kiedyś sprzedam kilka lifehacków, gdzie takie lalki zamawiać. Ale musimy ustalić sobie właśnie budżet, czy jesteśmy w stanie dać za lalkę taką kwotę pieniędzy. No i też tutaj trzeba przemyśleć, co chcemy z nią robić, czy na przykład nie będzie nam w jakiś sposób niezręcznie, czy żal, czy po prostu nie będziemy się źle czuć z tym, że zabieramy ze sobą przedmiot wart na przykład pięć tysięcy złotych gdzieś na dwór, na zdjęcia w błocie czy gdzieś. No tak jak mówiłam, trzeba przemyśleć, do czego ta lalka będzie nam potrzebna. Wiele osób, które szyje, bardzo ubolewa nad tym, że muszą lalkę podczas szycia pokuć igłami. Inne, które zabierają lalki gdzieś na zdjęcia właśnie w warunkach takich, prawda, w okolicznościach przyrody, też mogą być gdzieś tam zdenerwowane, że te lalki się mogą porysować, czy szybciej zżółknąć ze względu na U V, czy, czy wiecie, <clears throat> po prostu wpaść w jakieś błoto, czy coś takiego. Ale moje zdanie jest takie, że od tego są lalki, żeby ich po prostu używać, żeby po prostu lalkować. No ale to jest też kwestia tego, co my w środku czujemy. Jeżeli wiemy, że na przykład tysiąc złotych to jest za dużo, żeby taką lalkę właśnie wziąć i później prowadzać gdzieś po ulicy, robiąc jej zdjęcia, ona się tam przewraca i tak dalej, i tak dalej, no to w tym momencie rozejrzyj, rozejrzyjmy się za tańszym odpowiednikiem. Także to jest już po prostu kwestia tego, jak kto uważa. <clears throat> Także to są takie moje, moje podpunkty, które myślę, że mogą pomóc przy wyborze swojej pierwszej lalki. Um, oczywiście, jakby tak podsumować pokrótce, <clears throat> to jest tak, zwrócić uwagę, czy lalka ma podwójne jointy, czy pojedyncze, jeżeli chcemy, żeby lalka jakoś super świetnie pozowała. Po drugie, zwrócić uwagę na to, jaki rozmiar ubrań nosi i czy jest on łatwo dostępny na przykład właśnie na Etsy, ponieważ tam można kupić ubrania. <clears throat> Po trzecie, pomyśleć sobie tak naprawdę nad tym, czy mamy jakąś tam wizję już na tą lalkę w głowie, jakiś tam charakter i tak dalej, i tak dalej. Po czwarte, Popatrzeć w internecie, dużo, dużo, dużo popatrzeć w internecie na rodzaje ciał, na ciała bardzo dziecięce i bardzo kobiece w danym rozmiarze, jak już się na jakiś tam rozmiar zdecydujemy, żeby po prostu mieć gdzieś tam już tą wizję. Chociaż ja uważam, że dopóki się takiej lalki nie weźmie na ręce i się z nią po prostu nie popracuje, to nie wiemy, czy bardziej nam się podoba chuda czy toporna. Także niektórych rzeczy się trochę po prostu nie przeskoczy. Ale to, to, to. No i oczywiście budżet, musimy się zastanowić, ile jesteśmy w stanie na taką lalkę wydać, ile też jesteśmy w stanie po prostu oszczędzić w realnym jakimś czasie. Takie rzeczy, no to już każdy indywidualnie musi przemyśleć, wiadomo, czas, pieniądz i tak dalej. <clears throat> Także z mojej strony to będzie tyle. Już powoli tracę głos. I mam nadzieję, że cokolwiek Wam to rozjaśniło i do następnego.